Siemano wszystkim, z tej strony VolvixPL, jest dzisiaj ze mną pan Herixers
Dzień dobry wam.
i będziemy sobie budować. W sumie to on będzie budował. No ale dobra.
<laughs>
I dobra, tak, takie tam.
Mogę już zaczynać?
Będzie to polegało na tym, że będzie budował dane hasło w 5 minut i będzie za to dostawał punkty. Także dobra. Ja zaczynam odliczanie i start.
<laughs>
To chyba będzie czołg, ale dobra.
Skąd ty wiedziałeś?
Bo gąsienicę budujesz.
No faktycznie.
Lol, ale mam ścinę. Mam takie śmieszne ściny teraz.
Ja mam podobny.
O kurde, czanki mi się <laughs> zbagowały. Nie.
Kurde, przyzwyczajony do Robocrafta jestem.
I co, chcesz budować na lewym?
<laughs>
<laughs> Właśnie ja też ostatnio tak. Za to ja w Robocrafcie próbuję budować prawym. <laughs> I potem psuję sobie cały ten. <laughs>
O Boże. Jajka fajne.
No nie, no znowu te czanki, OMG. Ludzie.
Mi też się wszystko baguje. Ten serwer jakiś zbagowany.
Tak BTW to już minuta 20 minęła, nie? Jakby co.
Serio?
Tak.
A nawet nie mam ten.
To jest takie szybkie. Szybkie cosie.
O kurczę, co to
No co, podstawę już masz, a mój komputer odwala i się huśta. Dobra. Oczywiście jak coś, ludzie, możecie się wypowiadać na temat prac w komentarzach pod filmem. I a propos tych, jak już sobie tutaj Herixers zbuduję, to ja opowiem trochę. Będzie to polegać na tym, że będę zbierał 2 minuty już za. Będę zbierał różnych ludzików <laughs> i znaczy, co ja gadam w ogóle? Będę zbierał różne osoby, które będą występowały w odcinkach i tyle w sumie. I można się zgłaszać do odcinków w komentarzach, jak ktoś chce oczywiście. A to tak trochę wygląda teraz jak żaba, ale dobra.
Bardzo śmieszne.
No tak trochę. Może to... <laughs> No. I w sumie na tym ta seria cała będzie polegała.
Kiedyś budowałem ładniejsze, tylko potrzebowałbym na takiego pół godziny, takiego sztuga 3 zbudować.
A masz 5 minut, więc już 3 minuty prawie minęły.
No, więc wiesz, ja nigdy nie zbudował takiego sztuga w takim tempie.
W takim tempie to ja paru klocków nie postawię.
Nie wiem, czy tak wygląda lepiej, czy tak, ale dobra, nie będę się martwił.
To będzie jakiś niszczyciel, czy to będzie normalny czołg? Bo ta jego wieżyczka tak trochę za duża według mnie jest. A nie, to nie jest wieżyczka.
Jeszcze on w ogóle wieżyczki.
To nie jest wieżyczka, sorry bro. <laughs>
<laughs> Jeszcze w ogóle wieżyczki nie ma.
Ja co chwilę zmieniam perspektywę, bo...
Wieżyczka jest jasno zielona.
Aha. W sumie mogłem sobie odpalić ten tryb filmowy, czy jak to tam jest, że mi się tak śmiesznie kamera, takie wow, no ale po co? 4 minuty już minęły. Masz ostatnią minutę.
Kurde, nie zdążę tego ruska zrobić.
No to po prostu dokończ szybko tą wieżyczkę, postaw działo i będzie. Już i tak mi się ten czołg na tyle podoba, że... Wy oczywiście, ludziki, w komentarzach wypowiadajcie się na...
Ludzik.
Co?
Zaś powiedziałeś ludziki.
Wiem, ja tak lubię gadać w sumie do widzów. Wypowiadajcie się w komentarzach pod filmem, a to by zostało 30 sekund.
Dobra, nie będę kończyć tego poziomu kolejnego, po prostu...
To jest te 26 czy co?
No, spróbowałem takiego zrobić, tylko za mało czasu, wiesz.
No, dobra. No to teraz w sumie... Dobra.
No, ile mi jeszcze zostało?
10 sekund.
Jeszcze ostatni szczegół.
Koniec.
Jest! Udało mi się postawić!
Zajęło ci to dokładnie 5 minut i 12 setnych sekund. No patrz, kurde. Z małym haczykiem. <laughs> No ale tak. Ja bym dał osobiście 10 na 10. Bo mi się podoba w sumie ten czołg. Siądę sobie tu.
<laughs> Takie miejsce dla dowódcy, wiesz.
No tak. Ładny w sumie jest.
Oczywiście mówię, jak komuś się nie podoba, to się nie krępować i pisać. No ale...
Szczerze to mi wyszedł bardziej jak Sherman chyba.
Sherman bardziej taki brązowawy jest.
No.
No ale ładny czołg.
Kurczę. Zniszczyłem coś, tak?
No, to nara w sumie. To było na tyle. Łapki, srapki, komentarze i suby. Każdy to zna. Nara.